Witajcie! To już czwarty odcinek o Mieszku drugim Lambercie. Zagadka mieszkowej koronacji. W tysiąc dwudziestym piątym roku, kilka miesięcy przed śmiercią, Bolesław Chrobry koronował się na króla Polski. I trudno sobie wyobrazić, by jego następca nie był na jego ceremonii obecny. Gdy po ojcu na tronie zasiadł Mieszko drugi, natychmiast się koronował. Przyjęcie korony przez Chrobrego, a później przez jego syna wywołało oburzenie w Niemczech, zwłaszcza na dworze cesarza Konrada drugiego i w Saksonii. Podkreślano bowiem pełną suwerenność Piastów. Mieszko drugi objął władzę w państwie, którego terytorium Chrobry w krótkim czasie znacznie rozszerzył o Milsko, Morawy, Łużyce, Słowację, Grody Czerwieńskie. Sukcesy Piastów i potęga królestwa, jakie zbudowali, przysparzały im przede wszystkim wrogów wśród sąsiadów. Wydawało się jednak, że doświadczenie wojskowe i dyplomatyczne nowego władcy, a także jego obycie i koneksje, zwłaszcza w cesarstwie, stanowią dobrą gwarancję dalszych sukcesów Polski. Panowanie Mieszka drugiego Lamberta zaczęło się nie najgorzej. Od utworzenia nowej diecezji. Początki biskupstwa w Kruszwicy, przeniesionego później do Włocławka, nie są co prawda dobrze poznane, ale z pewnością przypadły na pierwsze lata rządów Mieszka drugiego Lamberta. W tym też czasie z dworem polskim nawiązała kontakt opozycja antycesarska. Polska jednak w żaden sposób nie wsparła buntowników przeciwko cesarzowi Konradowi drugiemu. Dopiero w tysiąc dwudziestym ósmym roku, dość nieoczekiwanie i w zasadzie bez określonego powodu, Mieszko drugi zaatakował Saksonię. Spustoszenia, jakich dokonał, mogłyby świadczyć, iż chodziło o zwykłą wyprawę łupieżczą. W takim jednak wypadku trudno przypuszczać, by Polacy nie zdawali sobie sprawy z politycznych konsekwencji takiej akcji. Czyżby młoda monarchia nastawiona na militarne podboje nie wytrzymała dziesięciu lat bez wojny? Nawet gdyby tak było, obiekt wyprawy wybrano najgorszy z możliwych. W następnym roku, tysiąc dwudziestym dziewiątym, atak na ziemię Mieszka drugiego Lamberta przypuściła koalicja czesko-niemiecka. Konrad drugi zaatakował Milsko i Łużyce, a książę czeski Udalryk Morawy. Wyprawa niemiecka była nieudana i cesarz musiał się wycofać. Czesi zaś zdobyli Morawy i wyrzucili stamtąd polskie załogi. Zamierzona na rok tysiąc trzydziesty kolejna wyprawa cesarza przeciwko Polakom nie doszła do skutku, gdyż Konrad drugi musiał walczyć z Węgrami. Niektórzy badacze przypuszczają, że w tysiąc trzydziestym roku nastąpił odwetowy najazd Mieszka drugiego na Saksonię, a sprzymierzeńcami polskiego króla byli pogońcy Lucice. Kapitulacji i zwrotu ziem, i zwrotowi ziem Milczan i Łużycan. Możliwe, że pospiesznie poddane, poddanie się Mieszka spowodowała wiadomość o konieczności natychmiastowej obrony granicy wschodniej przed najazdem Jarosława Kijowskiego i Bezpryma. Jak się wkrótce okazało, klęska Mieszka drugiego była całkowita. Najpierw wewnątrz kraju doszło do powstania pod przewodnictwem Bezpryma, które było skierowane przeciwko Mieszkowi Lambertowi i popierającej go elicie. Daty. tysiąc trzydziesty rok. Współdziałając z Węgrami atakowanymi przez Konrada drugiego, Mieszko drugi ponownie najechał Saksonię. tysiąc trzydziesty rok. Wyprawa księcia kijowskiego Jarosława Mądrego przeciwko Polsce zakończona zdobyciem Bełza. Było to konsekwencją działań Bezpryma, najstarszego syna Chrobrego, przyrodniego brata Mieszka drugiego Lamberta. Odsunięty przez ojca od dziedzictwa, długie lata spędził jako zakonnik w terenie Pereum koło Rawenny. Po śmierci Bolesława Chrobrego powrócił do Polski, chcąc objąć władzę. Mieszko drugi wtargnął go na Ruś, gdzie Bezprym zorganizował przeciwko bratu koalicję rusko-niemiecką. tysiąc trzydziesty pierwszy rok. W wyniku jednoczesnego uderzenia wojsk niemieckich i ruskich Polska utraciła Milsko i Łużyce na rzecz Niemiec oraz Grody Czerwieńskie na rzecz Rusi. A sam Mieszko drugi został usunięty z tronu przez Bezpryma i zmuszony do ucieczki z Czech. Do Cze-, do Czech. To wszystko w tym odcinku i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!